Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Krasnoludy, znane ze swojego zamiłowania do bogactwa i rozwijania swoich potężnych podziemnych siedlisk, często musiały ponosić gorzkie piętno swoich decyzji. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku trzeciej ery, kopiąc coraz głębiej w poszukiwaniu Mitrilu, sprowadziły zagładę na całe Khazad-dûm i ród Durina. Obudzili uśpionego tam Balroga, który trwał tam od czasów Wojny Gniewu. Potężna bestia, będąca dawniej sługą Melkora, rozpoczęła swój pochód śmierci od neutralizacji zastępów armii krasnoludów dowodzonych przez Durina szóstego, który za wszelką cenę próbował zneutralizować wroga na dolnych poziomach kopalni Mitrilu. Niestety olbrzym za pomocą ognistego bicza, miecza, potężnej siły fizycznej i piekielnego ognia, bez trudu topiąc masywne krasnoludzkie zbroje, rozbił mur tarcz, który miał zepchnąć go do obrony, po czym dopadł samego króla, który nie mając jak się wycofać poległ w walce z potworem, który wyszedł z czeluści ciemności przez zachłanność krasnoludów. Do ostatecznego upadku plemienia Durina doszło rok później, kiedy to następca tronu, Nain pierwszy, próbował ponownie przegnać potężnego przeciwnika, lecz również zginął z jego ręki. Rozgromione krasnoludy błyskawicznie wycofały się z dolnych ścieżek, a potem z całej siedziby, która nigdy nie powróciła już do czasów swojej świetności, mimo wielokrotnych prób odbicia jej z rąk potężnego Balroga. Stworzenia te, będąc Majarami, służyły w pierwszej erze Morgothowi w liczbie siedmiu osobników pod dowództwem Gothmoga. Były zazwyczaj dowódcami potężnych armii i dosiadali smoków, tworów Morgotha. Ich potęga była wystarczająca, by odpędzić olbrzymiego, demonicznego pająka Ungoliantę, który był wystarczająco silny, by pożreć owoce srebrnego drzewa Valinoru, które wytworzyło światło dla miliardów gwiazd. Bestie te powstały przed stworzeniem Ardy i były w praktyce nieśmiertelne, gdyż nie dotyczył ich proces starzenia. Mogły jednak paść w walce silniejszym przeciwnikiem. Zguba Durina, bo taką też nazwę zyskał Balrog, który spoczywał w odmętach kopalni Khazad-dûm, był zdolny za pomocą swojej siły fizycznej kruszyć zbocza gór, co zademonstrował podczas walki z Gandalfem. Mógł również zmieniać swoją formę fizyczną, co opisywał sam czarodziej, po tym jak ujrzał swojego przeciwnika, gdy ten wpadł do zbiornika wypełnionego wodą. Ogólnie jednak główna forma fizyczna Balrogów składała się z cienia i płomieni, które go otaczały. W filmowej ekranizacji bestia ta posiadała skrzydła, jednak ten aspekt budowy ciała nie został tak de facto nigdy potwierdzony. Zguba Durina, podobnie jak jego dawni towarzysze, emanował mocą i przerażeniem, co niekiedy wystarczało, by przeciwnicy uciekali w popłochu. Dzięki aurze strachu gobliny i orkowie lgnęli do niego, a zarazem z przerażeniem uciekali, gdy stworzenie to szło im naprzeciw. Ostatecznie Gandalf zdołał go pokonać w trzy tysiące dziewiętnastym roku trzeciej ery, tylko i wyłącznie dzięki osłabieniu bestii, której płomienie zostały ugaszone po wpadnięciu do podziemnego jeziora.
Ich pojedynek zakończył się na szczycie góry Celebdil, gdzie Gandalf zepchnął przeciwnika z górskiego zbocza. Jednak sam również padł martwy na skutek wycieńczenia organizmu po heroicznym pojedynku. Jeśli chcielibyście posłuchać o Ungoliancie lub o dowódcy Balrogów Gothmogu, piszcie śmiało w komentarzach, a przygotuję dla Was takowy materiał. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!